Witam serdecznie, tutaj Eksperymentator na kanale Extremum Game. Kontynuujemy grę z Fortnite'a. Wykonujemy zadania, nowe zadania od Fundamenta. Jeszcze zostały nam w zasadzie dwa zadania, także postaramy się dzisiaj je wykonać. Tylko pytanie, gdzie ja mam wynająć tą cholerną postać. Chociaż coś mi się kojarzy. Dobra, gramy. Bo wiem, gdzie można wynająć postać. Zaraz wam pokażę. Dobra. Mapa The Johnsons, czyli tam Johnsonowie, czy jakoś tak. I tutaj pamiętam, że w jakimś odcinku nagrywałem, że mogłem wynająć jakąś postać. Także trzeba się tam dostać. Pyk, lecimy. Nadal mam koronę zwycięzcy, bo udało mi się tam zdobyć dwa razy pod rząd. Kurde, już widzę, że gościu leci w to same miejsce, gdzie ja. Panie, panie, zlituj się. Dobra, trzeba po prostu szybciej na dół zlecieć i tyle. Może zginę, może nie zginę. Mam nadzieję, że nie zginę. Postaramy się tutaj wynająć tą postać. Zobaczymy, ile to kosztuje w ogóle. Tu jest jeszcze zadanie do zrobienia.
Może więc zaniesiesz im jakieś zapasy jako gest dobrej woli, a przy okazji ocenisz zagrożenie, jakie stanowi ich obóz.
Dobra, trzeba było się rozprawić tutaj z wrogami. To można podnieść, czy nie? Chyba nie. Jest jabłko. Jedz to jabłko, chłopie. Dobra, zawsze to coś. Dobra, następny skasowany. Nie wiem, czemu tego nie użył. Hop. Powinieneś to użyć po prostu. Miałbyś więcej życia. Tutaj mamy jeszcze jedno coś do wykonania. To są zapasy. Potkę weźmiemy. Dobra. Tutaj zadanie wykonane jakieś głupie. Głupie, nie głupie, to biorę zamiast granatów. Tego chopa nie mogę wynająć, ale tego nie muszę wynajmować. Gdzieś tu jest jeszcze jeden chłop do wynajęcia. Gdzieś w piwnicy jest. Tylko nie wiem, gdzie to jest ta piwnica dokładnie. Tylko weź się tam dostań, chłopie, bo już oko ci się powoli zamyka.
To jest to miejsce, czy to nie jest to miejsce? Gdzie jest ta piwnica? Dobra, jesteśmy. Kurde, ktoś chyba go już wynajął. Bo tutaj powinien być chłop. No i nie wiem teraz, gdzie szukać. No trudno się mówi, żyje się dalej. Nie wiem jeszcze, gdzie można poszukać do wynajęcia ludzi. Będziemy musieli to wykonać kiedy indziej po prostu. Że tutaj ktoś pozostawiał fanty i widzę, że też złota nie wziął. Nie wiem czemu. Teraz pytanie, co wziąć? To na pewno. Znowu złota ktoś nie wziął. Złoto dla zuchwałych. Trzeba ruszyć się. Tutaj chyba ktoś... Co? Gościu tutaj stoi i nic nie robi, patrzcie. Z kilofa trzeba rozwalić typów. Także fajnie. Podoba mi się to. Udało się wykonać jedno zadanie. Nawet w głupi sposób, no ale się trafiło.
Na wyprawę w te śmiertelnie niebezpieczne góry. Musisz sprawdzić moje sejsmometry.
Patrzcie, gościu mnie nie zauważył. Ani ja jego. <laughs> Co to jest? Fajnie. Zawsze to jakieś PD, jeżeli chodzi o strzelanie w te wrony. A tutaj piórka sobie pozbieram. Lodówki chyba trzeba było pootwierać. Jeszcze było jakieś takie zadanie, także sobie tutaj otworzę lodówkę. 8 graczy zostało. No niestety nie udało mi się wynająć tej postaci dzisiaj. Może innym razem. Ale udało się jedno zadanie wykonać i to w dosyć śmieszny sposób. Ale jeżeli chcecie wynająć postać, to tam gdzie byłem, tam ją znajdziecie. Ktoś do mnie strzela i nie wiem skąd. Zobaczymy, czy tam to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Ale kurde, słabo to widzę. No i leżysz. O, oko się zamyka. Chwileczkę. Dobra. Spider-Man, Spider-Man. Skakujemy do namiotu.
Regenerujemy życie. Wychodzimy. Szukamy naszych dalszych ofiar. Trzeba obserwować teren. O, chłop się buduje. A mi tutaj... Nie. No i kolejny wygrany meczyk. Nie wiem, gościu się niepotrzebnie tutaj buduje, nie? Znowu królewskie zwycięstwo. I tutaj znowu pod rząd wygrałem. Każą mi wybrać ocenę, jak mi się podoba. No jeden gość tam się zatrzymał, to tak średnio mi się to podobało. Także dam czwóreczkę, ale reszta była nawet ciekawa. Chociaż no trochę... A, dobra, damy tą czwóreczkę. No i co? Dostaliśmy 15 gwiazdek. Dostaliśmy świetlny miecz. Wyposażę sobie go. Będzie pasować do mojej postaci. Jest dwójeczka czy nie ma? 1, 2, tak. Czyli dwa razy pod rząd. W sumie nawet trzy razy pod rząd wygraliśmy. Jeden za pierwszym, ale to 0 się nie liczy jako jeden. No nie udało nam się jednego jeszcze zadania wykonać. Myślę, że to następnym razem postaramy się wykonać. No, poodblokujemy sobie tak. No po prostu. Żeby było. Czyli pozostało nam jeszcze wynająć tą postać. Myślę, że to w następnym odcinku ogarniemy. To jest w miarę łatwe zadanie. No te trudniejsze też wykonałem, jak było <laughs> można zobaczyć w innych odcinkach. Jeszcze sobie wejdziemy w karnet bojowy, odblokujemy sobie tutaj rzeczy, których w zasadzie nie potrzebujemy. Także odblokujemy sobie to. Odblokujemy sobie to. I będziemy mogli odblokować gumiaka, ale to za jakiś czas dopiero. Większość rzeczy mam podblokowanych z karnetu. O, jest coś za 3. Dobra, odblokujemy sobie tu. No i została nam jedna gwiazdka. I odblokowaliśmy kolejną stronę. Stronę siódmą. Bąbel balonowy. Śmiesznie to wygląda. Jakaś muzyczka.
With my squad, I'm rolling good. When I spot it.
Dobra. Kurde, jeszcze trochę i może Spidermana uda nam się odblokować. Także zobaczymy. A ja z wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć. I do zobaczenia w następnym odcinku.